Teraz się pobijemy trochę.
Tak, jest jeszcze taka radosna piosenka, którą zawsze na zabawach się śpiewa. Kufle latają nisko. To bym... Słucham? Tak, ja zawsze ją dedykuję swojemu szwagrowi. Niezły opój. 24 lutego, pozdrawiamy cię, Marcin. A potem się spotykamy.
To 24 był lutego, poranna zrzedła mgła. I wyszło z niej siedem uzbrojonych ryb turecki niosły znak. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Już pierwszy zbliża się dwór, a zwie się goździk i z Algieru pasza wysłał go, żeby nam upuścił krwi. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Już następny zbliża się do bór, a zwie się Róży Bąk. Plunęliśmy ze wszystkich rur, bardzo prędko szedł na dno. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
Jak dwa i dwa na dnie, cała reszta zwiała gdzieś. A jeden z nich zabraliśmy aż na starej Anglii brzeg.
Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch. Hej! Znów bijatyka no, znów bijatyka no, bijatyka cały dzień. I porąbany dzień, i porąbany łeb, razem bracia, aż po zmierzch.
Hej! Do zobaczenia za rok.
No dziękujemy, dziękujemy bardzo zespołowi. Tak nie wiadomo, czy może pod mokiem, czy może znowu, sądząc po fanach szant i piosenki żeglarskiej, to
A niektóre dziewczyny jak zamkną oczy.
Ja mam fotki.
Wszyscy słyszeli, nie trzeba powtarzać. Ja też mam takie wspomnienie z szantami. Pierwsze moje spotkanie było właśnie w seminarium, na początku, gdzie na koniec karnawału jest kabaret seminaryjny i tam wtedy starsi koledzy, którzy mnie wprowadzali, zbudowali łódź, a nas, młodszych kolegów, potrzeba było za statystów do ciągnięcia lin i innych rzeczy. Więc wtedy tam właśnie uczestniczyłem. No, te szanty to żeście przebierali, przebierali tak jakoś, żeby było skocznie i pobożnie. Ale coś, sztorm był bardzo słaby. <laughs> A teraz dziękujemy, dziękujemy. Późną jesienią to sztormy są większe.